Rozpoczęcie nauki języka chińskiego to czas niezwykle ekscytujący. Ja, kiedy zaczynam uczyć się nowego języka, to czuję, że wchodzę w zupełnie nowy świat i poznaję jakąś zupełnie nową rzeczywistość i chcę się w nią totalnie zanurzyć. Nauka niektórych języków jest jednak prostsza niż innych, głównie przez to, że mamy do nich po prostu lepszy dostęp. Język chiński o famie najtrudniejszego języka świata czai się gdzieś tam w dystansie jako taka niezdobyta twierdza, ale może też jakiś taki dosyć lukratywny pomysł, który możemy wykorzystać w bliżej nieokreślonej przyszłości. Jesteś tutaj, bo pewnie myślisz o nauce języka chińskiego i algorytm podsunął Ci ten filmik, żebyś mógł, mogła zdecydować, czy to faktycznie język dla Ciebie. W dzisiejszym filmie powiem Ci, jak zacząć uczyć się chińskiego całkowicie od zera. Postaram się zaoszczędzić Twój czas maksymalnie i wszystko przekazać w jak najbardziej skondensowanej formie, ale zróbmy sobie tutaj taką małą umowę. Ja zrobię co w mojej mocy, żeby merytorycznie wszystkiego Cię nauczyć w tym jednym filmie i powiedzieć Ci, co masz robić od zera w tym jednym filmie, ale Ciebie proszę o subskrypcję i zostawienie temu filmikowi lajka. Będę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna. Jeśli jeszcze się nie znamy, to cześć, ni hao. Jestem Basia 老师, założycielka LangLang Fam, społeczności, w której uczymy się chińskiego efektywnie i przyjemnie. Także nie przedłużajmy i zaczynajmy, od czego uczyć się języka chińskiego. Jak zacząć uczyć się języka chińskiego od zera. Zanim dam Ci ściągawkę odnośnie tego, jak zacząć uczyć się języka chińskiego od zera, to kilka faktów o chińskim, które mogą być istotne właśnie jeśli bierzesz pod uwagę, rozważasz uczenie się tego języka. Chińskich jest wiele, bo Chiny są przeogromne, ale jeśli ktoś mówi, że uczy się chińskiego, prawdopodobnie chodzi mu o mandaryński, Putonghua, czyli język, który jest oficjalnym językiem Chin, Tajwanu oraz Singapuru i którego nauczamy tutaj na kanale LangLang.pl i którego możesz uczyć się od zera z moim kursem Chiński Start. Chiński nie ma alfabetu, ma system znaków i te znaki mają sens i składają się z powtarzalnych części, czego również nauczam tu na kanale i w moim kursie Chiński Start. Chiński to język tonalny, to znaczy, że jedna sylaba wypowiedziana w innym tonie będzie zmieniała znaczenie słowa. Natomiast dobre wieści są takie, że jak mówimy po polsku, to także intonujemy i modulujemy głosem, a ja zdradzę Ci w tym filmiku też sekret, jak uczyć się tonów. O tonach więcej mówię także w moim kursie Chiński Start. Chiński jest zupełnie inny od języka polskiego, dlatego szczególnie na początku warto uczyć się tego języka całymi frazami, nawet całymi zdaniami. Egzaminy, które poziomują znajomość chińskiego, to HSK, Hanyu Shuiping Kaoshi. Język chiński, a konkretniej chińskie znaki, możemy też zapisywać transkrypcją pinyin. To jest transkrypcja języka chińskiego na alfabet łaciński. Oczywiście w Chinach pininu raczej nie zobaczysz na ulicach, wszystko będzie w znakach, ale pinyin jest Twoim przyjacielem, ponieważ mówi Ci, jak dany znak czytać. Wspaniale sprawdzi się właśnie dla osób, które uczą się języka chińskiego i właśnie w transkrypcji pinyin będziesz pisać, żeby pisać po chińsku na komputerze czy na komórce. Ok, jeśli najważniejsze fakty są za nami, to przejdźmy do tego, od czego naprawdę zacząć naukę chińskiego. Zacznij od transkrypcji pinyin. Pinyin to składaj dźwięk. Jak przed chwilą wspomniałam, to transkrypcja chińskiego na alfabet łaciński. Dzięki tej transkrypcji będziesz wiedzieć, jak przeczytać każdą chińską sylabę. Cała transkrypcja pinyin mieści się dosłownie na jednej kartce A4. Jest tego naprawdę niewiele. Chińskich dźwięków ogólnie jest naprawdę niewiele. I teraz tak. Pinyin jest super, bo właśnie pomaga nam, mówi nam, jak te sylaby czytać, ale ważne jest to, żeby nauczyć się pinyin poprawnie wymawiać. Wiele z dźwięków języka chińskiego zapisanych w pininie będzie czytało się dokładnie tak samo, ale niektóre z nich będzie czytało się inaczej. Dlatego ważne, żeby już od samego początku nabrać dobrych nawyków i nauczyć się porządnie czytać pinyin, żeby po prostu nie powtarzać błędów. Więc zacznij od porządnie ogarniętego pininu i zapamiętaj, że na przykład X w chińskim to si, że Q w chińskim to ci, że SH to szy, że CH to czy, że S, H, U, I czytamy szłej. Także, żeby nie robić tych błędów, żeby nie czytać na przykład z i źle, bo z i to inaczej dz. Możesz trenować pinyin z tabelą pinyin, którą znajdziesz sobie w Google, a jeśli chcesz mieć wszystko podane jak na talerzu od A do Z tak naprawdę i chcesz uczyć się pininu z moim wsparciem, to w kursie Chiński Start w serii Rozgryź Pinyin podaję Ci moje techniki, jak wymawiać porządnie wszystkie chińskie głoski na przykładzie od razu słówek z HSK, na przykładzie praktycznych słów. Także pierwsza rzecz, ogarnij porządnie pinyin. Kolejna rzecz, taka trochę niepozorna, o której mało kto mówi, to porządne ogarnięcie znaków diakrytycznych. Wiem, że to słowo brzmi przerażająco, ale my w polskim również je mamy. Na przykład on, e, te ogonki to są właśnie znaki diakrytyczne. W chińskim znaki diakrytyczne to są po prostu kreski i fałki, <laughs> właściwie trzy kreski i jedna fałka, które wskazują nam przebieg tonu. To znaczy, że jak masz transkrypcję pinyin, to nad samogłoską będziesz mieć właśnie taki znak diakrytyczny, który poinformuje Cię, w którym tonie masz wymówić daną sylabę. Także ogarnij sobie, który znak diakrytyczny będzie symbolizował który ton i w ten sposób będziesz wiedzieć, jak poprawnie pinyin czytać. Kolejna rzecz to wymowa, wymowa, wymowa. Język chiński właśnie cechuje to, że musisz porządnie ogarnąć wymowę, musisz ją wymawiać tak, jak wymawiają ją Chińczycy, bo inaczej naprawdę nie będziesz zrozumiany, zrozumiana. Dobre wieści są takie, że pochodząc z Polski mamy naprawdę fajny warsztat, który pozwala nam wymówić wszystkie chińskie dźwięki. Niektórzy mają takie przeświadczenie, że na przykład chińskiego nie da się nauczyć, jak się jest już osobą dorosłą, ale to jest nieprawda. My jako Polacy naprawdę możemy wymówić każdy chiński dźwięk, każdą chińską sylabę i ja tego uczę, ja zdradzam te triki między innymi w kursie Chiński Start, ale też w moich filmach tu na YouTubie podlinkuję film o chińskiej wymowie. Także ogarnij porządnie chińską wymowę, bo naprawdę nikt Cię nie zrozumie. Nieodzownym aspektem języka chińskiego i chińskiej wymowy są tony. Ale żeby tony nie przysparzały Ci tony stresu, to teraz przedstawię Ci je na podstawie takich analogii z bajek. W chińskim ogólnie mamy tonów 5, z czego 4 zaznaczamy modulując głosem. Ten jeden z tych tonów jest neutralny, nie musisz zmieniać głosu. Dobre wieści są takie, że mówiąc po polsku też modulujesz głosem, tylko że my modulujemy, jak chcemy przekazać emocje, a Chińczycy modulują, kiedy po prostu chcą zmienić znaczenie sylaby. Więc bierzemy modulację głosem i nakładamy ją na sylabę, żeby osiągnąć to, co chcemy, czyli jakieś słowo o danym znaczeniu. Jeśli chodzi o konkretne tony, to ton pierwszy możesz skojarzyć sobie jako takiego Garfielda, czyli takiego leniwego kota, bo jest to ton, który jest wysoki, tak jak koty lubią sobie wysoko gdzieś siedzieć i obserwować świat, i jest leniwy, on leży, on się nie zmienia, więc tak go trzeba tam zostawić. Możesz sobie skojarzyć go z takim tak, tak, wyrażającym akceptację, tak? Czyli to jest takie tak, to jest właśnie ten dźwięk, który chcemy osiągnąć i nałożyć na jakąś sylabę. Ton drugi to taka ciekawska Alicja z Krainy Czarów, taka dopytująca, takie co? Kiedy właśnie w coś, na co na przykład nie dowierzamy, tak? I chcemy zapytać się co? Tak? Takie pytające tak będzie właśnie reprezentantem tonu drugiego, czyli bierzemy tę modulację i znowu nakładamy ją na sylabę. Ton drugi to ton pytający, ton wznoszący. Jak widzisz, właśnie różni się znacznie od tonu pierwszego, który leży i nic nie robi. Ton drugi wznosi się. Tak, to jest właśnie to, co chcesz osiągnąć, żeby wypowiedzieć ton drugi.
Ton trzeci natomiast to ton zdecydowanie niższy. To taka buka z muminków. On tak trochę straszy. Właśnie tutaj z tonem trzecim chcemy zostać niziutko. Zauważ, on jest zdecydowanie niższy od tych dwóch wcześniej wspomnianych tonów. Czyli to jest takie tak, wyrażające nasze niezadowolenie. Tak, to jest ton trzeci. Chcemy wziąć tę modulację i nałożyć ją na sylabę. Czasami ten ton określa się mianem opadająco-wznoszącego, ale jako początkujący, początkująca na razie nie przejmuj się tym, że on ma tam wznosić się czy opadać, tak? Na razie zostaw go niżej po prostu niż reszta tonów. Poczuj, jak go wymawiasz tutaj, że drga ci jabłko Adama. To może być na początku trochę nieprzyjemne, czyli jak wymawiasz ton trzeci, poczuj, że tutaj ci drga. To będzie poprawnie wymówiony ton trzeci. Ton czwarty to ton opadający, ton stanowczy, ton, który idzie z góry do dołu, to taka Mulan, która tnie tutaj jakimś nożem, tak właśnie chcemy to powietrze przeciąć nożem, opadając w tym tonie z góry na dół. To jest takie stanowcze tak, kiedy mówisz coś i na przykład masz focha i tupiesz nóżką. Tak, z góry do dołu, to jest ton czwarty. Kolejny z tonów to ton lekki, ton neutralny. On będzie często występował jako drugi człon wyrazu. Jego nie zaznaczasz głosem, po prostu mówisz sobie słowo jak chcesz, powiedzmy. Zostaw go, nie musisz jakoś specjalnie modulować. Jeśli chodzi o tony, to tłumaczę je dokładnie w kursie Chiński Start. Na przykładzie praktycznych słów trenujemy sobie właśnie tony i jeśli będziesz w kursie Chiński Start, to co miesiąc zapraszam Cię na konsultację na Zoomie, gdzie będę też Twoje tony poprawiać osobiście na grupowych konsultacjach. Kolejna rzecz, od której należy zacząć naukę chińskiego, czyli jak już mamy pinyin, mamy opanowane znaki diakrytyczne, mamy opanowaną wymowę i tony, to przechodzimy sobie do znaków. Wydaje mi się, że to jest aspekt języka chińskiego, który wiele osób przeraża najbardziej. Przynajmniej ja tak miałam. Jak myślałam o nauce chińskiego, to strasznie bałam się, że po prostu tych znaków nie zapamiętam. A mój strach wynikał po prostu z niewiedzy, z czym to się je i z czego złożone są znaki. Bo znaki to nie są jakieś bezsensowne rysunki, kreski, nie trzeba mieć talentu plastycznego, żeby te znaki umieć pisać. Znaki mają różne rodzaje. Jest to system pisma, to nie jest alfabet i te różne rodzaje znaków będą albo przypominać jakieś na przykład obiekty ze świata fizycznego, jak ta część piktogramy, albo będą jakimiś tam umownymi symbolami, czyli to są te znaki ideogramy, tak? Czyli one przedstawiają jakąś ideę. Możesz sobie skojarzyć ideogramy, tak jak mamy na przykład znak równa się, czy plus, tak? My wiemy, że to znaczy równa się, czy plus, bo sobie tak przyjęliśmy. To będą też takie chińskie znaki, które przyjęły coś, na przykład, że coś jest u góry, czy na dole, czy coś jest środkiem, tak?
Kolejna część znaków to piktofonogramy i one mają w sobie zaklętą część, która mówi nam o wymowie znaku i mają w sobie zaklętą część, która mówi nam o jego znaczeniu. Kolejna część znaków to znaki złożone. One złożone są z kilku piktogramów i na przykład jakąś historyjkę nam opowiadają. Będą też jakieś zapożyczenia tutaj z liter, tak? Do niektórych znaków będziemy dokładać litery naszego alfabetu łacińskiego, ale to już w jakichś nowszych słowach. W każdym razie, może zwróciłaś uwagę, że właśnie mówiłam o piktogramach, ideogramach, z jakichś znakach złożonych. No właśnie, one składają się z powtarzalnych części. To jest bardzo dobra wieść dla Ciebie. Jak ja się dowiedziałam, że znaki mają powtarzalne części, to już miałam takie, och, jesteśmy w domu. Bo jak się nauczysz tych powtarzalnych części, to będzie Ci łatwiej te znaki zapamiętywać, no bo będziesz wiedzieć, o, tu jest kobieta i syn, tak jak na przykład w znaku hao. O, tu są usta i ziemia, czyli tu wymiotować. A tutaj na przykład jest kobieta pod dachem, an, czyli spokój, tak? Więc będziesz po prostu w stanie sobie to zapamiętywać. Chiński ma klucze, które wchodzą w skład znaków i właśnie te klucze stanowią klucz do opanowania chińskich znaków. I wszystkie klucze, które właśnie wchodzą w skład chińskiego pisma, przedstawiłam w kursie Chiński Start, gdzie przez gry interaktywne, zabawy i fiszki nauczam w przyjemny sposób chińskich znaków. Jak to powiedziała Monika, był to dla niej totalny game changer w nauce chińskich znaków. Ale na samym początku nie musisz nawet znać tych wszystkich 214 kluczy, które właśnie wchodzą w skład chińskich znaków. Na razie naucz się tych takich najczęściej występujących kluczy i zobaczysz, w jak wielu słowach one się pojawiają. Super jest to, że szczególnie w tych znakach, piktofonogramach, znając klucz, będziesz wiedzieć na przykład, do której grupy znaczeniowej dany znak należy. Będziesz wiedzieć, że na przykład znaki z kluczem kobieta będą właśnie występowały w słowach związanych stricte z kobietami. Znaki z kluczem pies będą w zwierzętach, znaki z kluczem trawa będą w różnych roślinach, herbacie i tak dalej. Także to jest naprawdę fajne. Dodatkowo często właśnie jeszcze można zgadnąć wymowę znaku, właśnie mając wiedzę o tym, jak czyta się ten klucz. Także naucz się najważniejszych kluczy. Możesz zapytać sztucznej inteligencji, które klucze najczęściej występują i w jakich słowach, a jeśli nie chce Ci się po omacku szukać materiałów, to wszystkie materiały z poziomów od 0 do HSK2 znajdziesz w moim kursie Chiński Start. Jak się uczyć znaków ogólnie, jak je zapamiętywać? Wspaniale sprawdzają się fiszki. Dla kursantów chińskiego startu rzecz jest prosta, otwierają chiński start i tam zrobiłam dla nich fiszki.
Ale jeśli robisz wszystko na własną rękę, no to możesz sobie samemu tworzyć fiszki, na przykład korzystając z list znaków wymaganych do egzaminu HSK, czyli szukasz sobie w Google list tych słów wymaganych i robisz sobie fiszki, czy samemu na kartkach, czy przy użyciu aplikacji takich jak Quizlet, Anki. Znaki zapamiętuje się najlepiej, jeśli będziesz pisać je ręcznie, bo mamy po prostu naturalnie tą tendencję do lepszego zapamiętywania, kiedy mamy to połączenie ręka-mózg. Kolejność stawiania kresek zawarłam także w gajdzie, w moim zeszycie do pisania chińskich znaków, który jest na pierwszej stronie tego zeszytu. Jeśli chodzi o kolejność stawiania kresek, to również mówię o tym w moim kursie Chiński Start. W kursie Chiński Start otrzymujesz ode mnie także zeszyty ćwiczeń, w których jest przestrzeń do pisania znaków także ręcznie. Ogólnie w życiu pewnie niewiele będziesz pisać ręcznie, bo no kto teraz pisze na przykład listy ręcznie, tak? Natomiast wydaje mi się, że fajnie jest na pamięć aktywnie nauczyć się tak właśnie 300 znaków chociażby, żeby je aktywnie umieć ręcznie zapisać. A później, jak będziesz pisać znaki? Otóż znaki pisze się na komputerze czy na komórce właśnie przez pinyin, czyli tę transkrypcję, o której mówiłam wcześniej. Czyli wklepujesz transkrypcję normalnie na naszej małej klawiaturze i wybierasz odpowiedni znak. Także tutaj dobre wieści, później będzie łatwiej, najpierw po prostu naucz się takich bazowych znaków, wszystkie te znaki są właśnie w kursie Chiński Start, możesz też najważniejsze znaki znaleźć na listach znaków do HSK, a potem będziesz właśnie pisać na komputerze czy na komórce. Natomiast wydaje mi się, że na początku jakąś bazę takich najbardziej podstawowych znaków fajnie jest umieć pisać aktywnie, żeby nie być po prostu analfabetą, prawda? Bo nieznajomość znaków no, świadczy o tym, że jesteś analfabetą, nie przeczytasz wiadomości od koleżanki na WeChacie, czyli chińskim komunikatorze, nie przeczytasz sobie na dworcu w Chinach, do jakiego miasta jedziesz, bo wszystko jest w znakach, nie przeczytasz sobie menu w restauracji, jeśli nie znasz znaków. Także musisz uczyć się znaków, jeśli chcesz się faktycznie nauczyć chińskiego, a nie być analfabetą. Według badań profesora Jun Da, jeżeli zna się już 500 znaków, no to umiesz przeczytać 50% języka chińskiego. Całkiem fajnie, prawda? Szczególnie, że te znaki właśnie składają się z powtarzalnych części, więc nie jest wcale tak źle się ich nauczyć. I teraz wiem, że jak uczymy się języka, który ma alfabet, to wystarczy nauczyć się, nie wiem, 30 liter i jesteśmy w domu, a tutaj jednak no, tych znaków jest więcej. Ale pomyśl sobie o tym, że każdy język ma swoje grzeszki. Chiński ma naprawdę bardzo przyjemną gramatykę. Wymowa jest w naszym zasięgu jako Polacy, tak? Znaki mają wspaniałą historię, a ich pisanie relaksuje. Chińczycy uwielbiają, jak obcokrajowcy uczą się chińskiego i są tak wdzięcznymi słuchaczami.
że no naprawdę serce rośnie, jak się do Chińczyków mówi po chińsku jako obcokrajowiec. A przy okazji nie ma odmian przez przypadki, nie ma końcówek fleksyjnych, nie ma rodzajów żeńskich, męskich, nie ma żadnego A, N, The, ani jakichś apostrofów, tak? Więc no, wszystko ma swoją cenę, każdy język ma swoje grzeszki i jeśli chodzi o chiński, no to powiedzmy, że te grzeszki to te znaki i te tony, ale jest to naprawdę w Twoim zasięgu. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, to zasubskrybuj mój kanał. Mam nadzieję, że z tym małym guide'em odnośnie tego, jak uczyć się chińskiego od zera, będziesz wiedzieć, w co włożyć ręce. Tu na kanale masz naprawdę sporo filmów, które Ci w tym pomogą. Zasubskrybuj też koniecznie, bezpłatnie mój newsletter. Dostaniesz wtedy dostęp do Jadeitowej Bazy Wiedzy z bezpłatnymi materiałami do nauki języka chińskiego. No i czekam na Ciebie w kursie Chiński Start, gdzie będziesz mieć wszystko od zera do HSK1 i HSK2 z moim wsparciem po kolei. Nie będziesz się musieć nad niczym zastanawiać, po prostu odpalasz filmik, odpalasz grę językową, otwierasz sobie fiszki i jedziesz i robisz progres. Także no, zobaczymy się w następnym filmie. Dziękuję Ci bardzo, xie xie ni, do zobaczenia następnym razem. Zajdzień.